Pod Katowicami, przy ulicy Pszczyńskiej 20, kryje się miejsce, o którym mało kto wie. Schron, który miał przetrwać koniec świata. Zbudowany w latach 60., w czasach zimnej wojny. Tu miała ukrywać się kadra kierownicza, gdyby Katowice stały się celem ataku. Cisza jest tu gęsta, powietrze pachnie rdzą i przeszłością. Kiedyś pełno tu było telefonów, map, planów awaryjnych. Schron był samowystarczalny, miał własne zasilanie, wentylację i system filtrowania powietrza. Dziś to tylko puste skorupy po epoce strachu. Niektórzy twierdzą, że wciąż słychać tu dźwięk telefonu, którego nikt już nie odbiera. Schron przy Pszczyńskiej 20, relikt zimnej wojny i ludzkiego lęku przed tym, co może nadejść. Kliknij dzwoneczek i daj łapeczkę, jeśli chcesz zajrzeć do kolejnych tajemnic pod Katowicami.